Wyspa, na którą dopłynęliśmy. Mister jest. Eee, no bezludna, wiadomo, no bo... No bo takie są tutaj wyspy. Ale ładnie, palmy kokosowe, taka no fajna, klimatyczna wysepka. Natomiast docelowo płynę na tamtą. Na wprost. Tu już jest ląd. Eee, no ale tam coś ma być. Później przepłynę po prostu na tą. Tamtą zrobię widzę w dwadzieścia minut. Butlę dokończę na tej. Wyjdę, no i po prostu popłynę dalej. Nie, nie mam, nie mam w planach głębokich nurkowań. Płytkie nurkowania po dziesięć piętnaście metrów. Nie pływam na głębokość, tylko pływam, żeby poszukiwać raf. Miejsc nurkowych, żeby turystyka tutaj ruszyła, ponieważ to jest pięknie. I chciałbym tutaj osiąść, a póki co nie ma sensu. To już najpierw trzeba coś włożyć, żeby móc z tego wyjmować. Taka jest odwieczna zasada biznesu.